Siema widzowie, a dzisiaj będziemy grać w Podłoga to lawa. Jest ze mną Tekox, przywitaj się Tekox.
Siema, ma, siema, siema.
No zaraz, no więc się przywitał. Ogólnie no, teraz jest runda, więc no, musimy tutaj poczekać. I zastanawiam się, czemu ten czat ktoś tutaj pisze po arabsku.
Nie wiem, bo mam Arabów. Ten, zakręć sobie w ogóle ten, bo ty masz tutaj darmowy na start. Może darmowe sobie
No tylko zaraz, a no, dobra. O, wybieramy. Spinaczka na drzewo.
No, to jest fajne.
Odbierz. O, jakiś spadochron mam.
Dużo. Nie mogę. Dobra, to dawaj szybko, bo zaraz będzie gorąca, gorąca czekolada.
<laughs> Nie gorąca czekolada, tylko no lawa.
Dostać.
O, ktoś tu spadł.
Gorąca czekolada, lawa to gorąca czekolada.
Kurde! Nie, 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 nie! Proszę!
Coś.
Wow, okej.
O nie.
Dobra.
Szybko dawaj, bo ta lawa tu już idzie.
Szybko, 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 szybko.
Tak, dobra. Blisko jesteś, dawaj.
Dobra, już, już, już. Ale i tak przeżyję pewnie. <gasps> Jak ona się powiększa! Dobra, jestem tutaj.
Ej, udało się.
<gasps> Kurde! 3, 2, 1. Szybko! Uff. O Jezu, ale to było no trochę...
Daj z tego koła.
Ej, co? O! Ała! Nie wiem w sumie po co wchodzę, ale okej. Rope bridge, okej. Okay.
Szybko.
Szybko, szybko, szybko. Wiem, że słabo słychać do tego, Tekoksa.
Nie!
Nie, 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 no i odpadam.
Nie, nie.
No jak zawsze.
Nie.
No cóż.
Zginąłeś?
No. No bo ja w złą stronę poleciałem, ja tak chciałem szybko, więc no. Dlatego.
Co za chłopy? Co za głupie pały? No i Nie! Zginąłem.
Zdarza się. Powiem tak, zdarza się.
Jezus.
<laughs> Ale no okej. Poczekamy sobie chwilę. Po co dajesz pułapki?
Nie wiem, bo się...
Mhm. O tak, klasyk. <clears throat> Ej, ten jeden kolega, <laughs> który chce, który się... Czekaj. Może biegun? No dobra, no to Fortress nawet nie jest aż nawet tak źle. Jak trochę mamy mało czasu.
Ta głupia baba gra nie fair.
O, jest jakiś pieniążek.
Ja też ten pieniążek zebrałem, ale...
Jest! Jestem na samej górze. Weź mnie nie tego. Kurde, jakaś osóbka mnie chciała, no. Chciała mnie zepchnąć.
A?
Co ona robi?
Co robi?
Ona nie wiem, co ona robi. Ja nie wiem, jakaś kobieta gra chyba nie fair.
No bo ona trochę nie fair gra.
Nie, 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 lawa nic nie zrobi.
To, co za... Walony bym powiedział, ale no.
Już, no i przeżyłem.
No. Jak to... O, przeżyłeś, dobra.
No to lecimy dalej. Nowa runda za kilka sekund. Jej.
No.
O, co tu się stało?
Wiesz, że ja się pod mapą zbudowałem.
No ja też. Się nie wiem czemu.
No, ja też.
Ej, no ona nie gra nie fair, no. No weź ty się odsuń.
Widzisz, że ona kurde stawia komuś ten?
Ja pierdzielę, no jak ona gra. Serio, ona jakaś chyba cheaterka.
Nie fair babsko.
To jest jakaś cheaterka. Po prostu.
Dla mnie to jest chamskie babsko. I tyle.
<laughs> Chamskie babsko. No weź te bloczki! Jakieś bloczki stawia przed nosem.
No bo ona innym przeszkadza. I ten gość tu fake coś tam kurde.
A zaraz ginę.
Trzeba tu skoczyć, ale oni nie dadzą.
Jest, dobra, przeżyjemy.
Dobra, ale widziałaś, jak to daleko poszło?
Easy. No.
Jest nas tylko czterech.
Dobra. Lecimy dalej, zaraz. 3, 2, 1 i lecimy, dobra. Camp Ground. Okej.
Jaki wielki diament!
Lecimy. Jakie to zaś małe.
Ej, znalazłem diamenta.
Szybko, szybko. Kurde.
Nie, tu trzeba tam iść, bo tam jest...
Oj, nie wiem, czy przeżyję. Tak szczerze, to ja chyba nie przeżyję. To jest zła kryjówka.
Idź tam! Jakieś głupie nuby tu są.
Oj, dobra, ja już po mnie. Już po mnie, no weź ty mnie nie popychaj. Kurde, jakaś osoba mnie popycha. O, stare loko Robloxa.
Ja swoje prze... Ej, dobra, zbiera się to na Stasiek.
No.
Tak.
Stasiek. O nie, nam lawa tutaj jest.
Mogę swoje łapek.
Ej, jakimś cudem przeżyję. Chyba przeżyję, nie no. Wiem, że przeżyję. Jest.
Dobra, przeżyliśmy.
Och, dobra.
Ale było to nie?
No, blisko było ogólnie, no, było. Serio.
No bardzo blisko, bo ona prawie domku do.
<laughs>
Bo mógł domek zawalić i byśmy...
Ofisaj, ofisaj. Kurde! Co się stało?
Ej, bo to ona jest jak oderką jest ta baba.
Nie, ona jest cheaterką i tyle.
No tak, ale ona jest jakaś ten, bo ona pisze jakieś emotki kochania. Ona chce się z kimś zakochać.
Ja. Kurde!
Nie, ja nie mogę.
Kurde, szybko, szybko! Szybko!
O, ej, dobra, ej, mamy 50 sekund ponad, to super.
Nie, lawa się powiększa, co? Jeszcze zostało 30 sekund, żeby się napełniła cała. Mamy mało czasu. Mamy mało czasu. Okej, jesteśmy już na samym końcu. Żeby to się nie zawaliło, dobrze.
Mogę z tego babska 4.
Jezu, jakieś emotki wysyła. Nie no.
Ona się chwali. Ale ona się chwali.
O Jezu! O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Szybko, szybko! Zaraz zginę. Uff, dobra. Udało się.
Ej, było. O, było.
No, ogólnie no blisko było.
Nie. A, dobra, to jest odliczanie rund.
Tak, no. Nie wiem, co ona robi. O, Classic Tower. Wow, co jest? Coś mnie tak wybija.
Ona wszystkim...
No.
Jakiś nubek daleko bierze monetkę.
I tego, i buduje.
No i
Ej, mam spadochron! Mam spadochron nawet.
diamenta zebrałem. No, głupie. No chcę tu wskoczyć! Srany.
Jakiś debil. Sorry.
Kurde, zaraz ja zginę. Zaraz my zginiemy.
Jakiś debil się do mnie przykleja. No idźcie.
No cóż, musisz się z tym pogodzić. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. O nie wiem, czy przeżyję.
Pułap.
Nie wiem, czy przeżyję.
Kurde, ma...
Co? A! A! Wow! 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 Jest! Udało się!
Pały? Pały?
Tak! Udało się!
Ja nie mogę, dobra, to dobrze, że stanąłem na tym pałąku. Czymś takim.
<laughs> Pałąku.
A czy czymś takim, nie wiem.
Kurde! Ej, pod mapę! Pod mapę mnie dało.
No kurde, ej, na górze jest mega diament! Ja tam idę!
Szybko, szybko! Kurde! Szybko! Ludzie, nie wpychajcie się!
No nie, no jakiś zawalony...
Bo to tylko pogorszy sytuację.
Idą! Zawalony nubska! Idźcie wy zasra... Kurwa. A przez tych nubów... Weź mi ten diament daj. Błagam cię.
Jest, jestem na samej górze. Już! Jest! Jestem! Jest! Wziąłem wielki diament, sorry.
Masz diament?
Co?
Uf, dobra, jesteśmy na górze.
No, jesteśmy na samej górze, ale prawie jakby ludzie się nie przypychali, to... Znaczy, no, jakbym nie wyleciał poza mapę, to bym zdążył jeszcze.
Oni się... O kurde, tam jakiś... Uf, dobra, przetrwa... My tylko my wytrwaliśmy, ej!
Tylko my! <laughs> Jakie nubska! Jakie nubska!
Ja nie mogę, jakie nubska, nie mogę!
<laughs>
Teraz zobaczymy, kto wy...
O, dobra, to decydujemy. Barka małpy. Barki małpy, znaczy się. 8 osób aż zadecydowało na to. Ja pierdzielę. Szybko, no czemu mi utrudniacie zadanie?
I nuby są.
Uuu, nie, no nie gadaj, że ja wtedy wypadnę, nie? Okej. Już się zbliżamy już się zbliżamy.
Jezu, jakaś głupa.
Jak to się szybko powiększa.
Jakaś głupa.
Jest! Dobra, jestem. Ej, jakaś jedna osóbka spadła. Ej, ale to jest jak Squid Game.
Ej,
To jest jak Squid Game.
oni popychają! Ej,
Dobrze, że nie można wypaść. O kurde, prawie wypadłem.
oni popychają, widzisz?
No widzę.
Podchodzą. Oni cię chcą popchnąć.
Jak to się zbliża ta lawa. Ja się boję.
Ryzyko.
Ryzyk fizyk.
Ryzyko.
O, okej, okej.
Ryzyko. To jest jakiś...
Jest. Dobra, ostatnia runda chyba. Możemy zrobić ostatnią rundę już?
Nie wiem, jak tam chce.
No, to robimy ostatnią rundę już.
Zależy od twórcy, który prowadzi odcinek. Nie?
No wiem, no. Tree house, okej, no kurde, no czemu mnie wywala?
No i się... Dobra, jak to przetrwamy, to widzowie musicie zostawić ósemka normalnie. Subskrypcję, lajka.
Co to są za schody?
Co zrobić? No!
Ups. Szybko musimy się przemieszczać.
Małych.
Tutaj? Tutaj? Jest! Jestem! Jeszcze można wyżej.
Ja już chyba nie przetrwam.
Jeszcze?
Albo przetrwam, albo jednak przetrwam.
Okej, jestem na samej chyba górze.
No i nie przetrwałem, no.
No cóż, no niestety. Tak się zdarza. Wow, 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 wow.
Ej, tu wysoko idzie. Ej, to jest ta mapa.
Dobra widzowie, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się oczywiście odcinek spodobał. I ja się będę z wami żegnał, bye bye. Pożegnaj się, Dominik. Pożegnaj się, Filip. A czy Dominik? T-Cox.
Ale nie, no mówisz moje chyba ten, YouTube'owe, ten, nazwę na YouTube.
Tak, no T-Cox. No, pożegnaj się, T-Cox.
Opa.
Bye bye. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji. Dobra, no to bye bye.